Dobra, w tym odcinku pokażę Wam, jak zainstalować sixty Seconds. Jeszcze przed odcinkiem możecie dać łapkę w górę i subskrypcję. Mm, nie zmuszam, ale no mega pomaga. A was to w sumie, w sumie praktycznie nic nie kosztuje. No praktycznie nic nie robicie. Dobra, już nie przedłużam. Yy, zainstalujemy sixty Seconds i jeszcze pokażę wam, jak taką tapetę zrobić. Mega ładną. Yy, sixty Seconds instalujemy, wpisujemy w sumie w Google. Yy, wpisujemy tutaj yy, Aptoide. Tutaj, dobra. Yy, klikamy, pobieramy. Nie wiecie. Mam pobrane. To wchodzimy w to. Dobra. Dobra. Wyszukujemy, wpisujemy sześćdziesiąt. No już, już wyskakuje wam, że no jest takie coś. Klikacie w to i klikacie instaluj i instalujecie grę. Wszystko działa, żeby nie było jak w wersji na komputery czy w innych wersjach. No, są nawet różne gry. A jak zainstalować taką teraz tapetę, żeby ten odcinek, ten, no odcinek był troszeczkę dłuższy, no to wchodzimy w sklep Play, wpisujemy auto tam macie, Fluid Simula-, Simulation i teraz tutaj na samej górze taki ma znaczek Flight Simulator Free. Jeśli wam nie wyszuka, od razu sobie to wpiszcie i klikacie otwórz. Po otwarciu macie takie coś teraz. Musicie tak zrobić. Tak, tutaj w lewym górnym rogu. I tutaj macie y, kupić premium, żeby y, trzeba kupić premium, jeśli, żeby zrobić, żeby mieć tam te rzeczy. To jest mega niefajne, ale jakoś da się przeżyć. No to na przykład tutaj wybierać sobie kolor, te inne, ustaw jako tapetę, ustaw tapetę. Wychodzicie i macie ustawioną jakby tapetę. I sobie palcem jeśli przesuwać, to taki jest efekt, a gdy uderzacie, no to taki. Mega ładny. Dobra, koniec tego poradnika, bo... No bo koniec. <laughs> Dobra, do kolejnego odcinka.